Sons of bitches.
A więc tak, siemano, z tej strony Pawelos i zapraszam na kolejny odcinek z tym razem serii The Last of Us. The Last of Us szósty odcinek, szósty tydzień, a więc już jesteśmy na półmetku. Pamiętajcie, że ta seria polega na tym, aby dotrwać, aby dotrwać te dwanaście tygodni. Um, ja już to zrobiłem, ja już to zrobiłem na PlayStation trójce. Jeżeli ktoś nie widział tej serii, to, jest, to są w ogóle moje pierwsze filmiki na YouTubie.
Watch my ass.
To tam e, możecie na moim kanale e, zobaczyć.
Good to go.
One są na samym początku, więc łatwo je znaleźć. E, I tak, e, dwa tysiące piętnasty rok mamy teraz. Nie, czternasty. E, tak. I nowa gra wyjdzie pod tytułem Uncharted cztery. Jeżeli naprawdę, jeżeli nie graliście w Uncharted, to naprawdę polecam tą grę, bo jest to bardzo fajna przygodówka e, od studia Naughty Dog. Te same studio, które właśnie zrobiło The Last of Us. E, według mnie jest naprawdę, trzyma poziom. I tak, Uncharted wychodzi w dwa tysiące piętnastym. E, tak mówią, tak mówią wszyscy. Jeżeli się nie spóźnią e, producenci, no to wyjdzie ona w dwa tysiące piętnastym roku. A jeżeli się spóźnią, no to będziemy chyba oczekiwać e, Uncharted cztery na samym początku dwa tysiące szesnastego roku, tak mi się wydaje. E, I to jest właśnie jeden z powodów, dlaczego kupiłem konsolę PlayStation cztery dla Uncharted cztery, bo trylogię, którą, którą możecie w ogóle kupić albo e, e, tak, kupić w sklepie albo w sklepie PlayStation Store na PlayStation trzy. E, trylogia naprawdę jest bardzo fajna. Może, może było mówione, żeby zrobić remaster na PlayStation cztery, więc jeżeli nie graliście i nie macie PlayStation trzy, to może e, będziecie mogli mieć okazję, aby kupić Uncharted na czwórkę. Zobaczymy. Tak było właśnie z The Last of Us Remaster. The Last of Us. Dobra, ale ja nie o tym. Dzisiaj jest to szósty tydzień, czyli już jesteśmy na półmetku. I tak, jest to też nowy tryb. Jak widzicie, mamy do zebrania osiemdziesiąt siedem zapasów, a więc jest to trochę. W osta- ostatnim odcinku chyba zebrałem już maksimum, znaczy maksimum zapasów, czyli sto dwadzieścia zapasów. Jeżeli zdobędziemy sto dwadzieścia zapasów, to tam odblokujemy tą ostatnią czapkę, którą możecie zobaczyć właśnie teraz. Ta, teraz właśnie noszę, mam na sobie tą czapkę. I tak, i teraz mam już osiemdziesiąt siedem tylko zapasów. A pamiętajcie, żeby przetrwać, trzeba mieć po prostu e, jakichś ludzi w klanie, aby po prostu tam byli. Jeżeli nie masz e, w ogóle ludzi, no to przegrałeś i musisz zacząć wszystko od samego początku.
I tam po, po jakimś czasie przychodzą różne zadania. E, na przykład może te zadanie zrobić tak, że sto procent populacji ci może zginąć, jeżeli nie wykonasz tego zadania. E, I no i w-, jeżeli go nie wykonasz, no to oczywiście przegrywasz, bo sto procent populacji to wszystko, całość. Ale dobra, to jest nowy tryb. E, po polsku, no nie wiem, nie wiem jak to po polsku, jak on się po polsku nazywa, bo nie mam y, gry w polskiej wersji językowej, ale wydaje mi się, że może się nazywać przesłuchania, przesłuchanie, coś w tym stylu. E, najważniejsza rzecz, na czym y, ten tryb polega, e, polega on na tym, aby zabić, aby przesłuchać na samym początku pięciu przeciwników. Jak widzicie tutaj, e, aktualnie mamy przesłuchanych trzech, oni teraz też trzech, e, ludzi. Jeżeli przesłuchamy wszystkich, to dostajemy specjalny kod, e, w którym, który umożliwia nam, e, otwarcie sejfu. I jeżeli otworzymy safe, to wygrywamy cały mecz. A więc to jest takie, według mnie fajny tryb, fajne, fajne pomyślane. I polecam grać właśnie ten tryb, jeżeli już macie sporą ilość zapasów do zebrania, czyli na przykład ponad, o, ponad osiemdziesiąt, wydaje mi się to, to dobry tryb właśnie na zbieranie dużą ilość zapasów.
All done. Let's go. Uniform down.
Bo tryb, y, trwa, ile on trwa? piętnaście, może dwadzieścia minut? E, nie zobaczyłem na samym początku, sorry, ale trwa on długo, a jeżeli na przykład, y, dojdziemy do meczu, gdzie dwie drużyny są, e, e, mm, dobre albo złe, no to ten mecz będzie trwał i trwał i trwał i zdobędziemy na pewno na samym końcu wszystkie zapasy.
Fuckers down. Wait a sec. I'll fix you up.
Tu widzieliśmy piękny kill z Molotowa i mam już trzydzieści dwa, trzydzieści sześć zapasów.
I'll fix you up.
I tysiąc części. A pisaliście w komentarzach, że jeżeli mam już te części i będę wydawał je na przykład na zbroję, na, na broń, to tak czy siak one się zapisują i na samym końcu dostanę zapasy od tych części.
Let's go.
Mm, ja tego tak naprawdę nie wiedziałem i tak naprawdę boję się kupować, e, przeróżne zbroje, zbroje lub broń, bo, e, wolę zainwestować właśnie w zapasy, żeby przybywało ludzi, żebym nie musiał grać tych dwunastu tygodni od samego początku.
All done. Let's go.
Dobra, możemy się teraz troszeczkę bardziej skupić na gameplayu, bo wydaje mi się, że to, co miałem powiedzieć o tym trybie, to wszystko powiedziałem. Tryb fajny, jak widzicie już e, Pięć, już nas pięciu, wszyscy nas przesłuchali. I tak naprawdę można powiedzieć, że wywnioskować po tym gameplayu, że już tak naprawdę przegraliśmy, bo zobaczcie, my musimy przesłuchać dwóch, a pamiętajcie, że przesłuchanie trwa, trwa. Jeżeli kogoś obalimy, to musimy go później przesłuchać, a przesłuchanie naprawdę trwa długo. Dłużej, chyba może trzykrotnie dłużej niż egzekucja zwykła, więc no. Ale już tutaj widzimy, yy, mamy jeszcze jednego do egzekucji, będziemy mogli yy, zabrać to, co jest w sejfie przeciwnika yy, i zobaczymy, czy wygramy ten mecz. pięćdziesiąt zapasów osiemdziesięciu siedmiu, a więc już nawet jeżeli byśmy skończyli teraz, to wydaje mi się, że, że chyba bym z tych zebranych części miał wystarczająco dużo ilość zapasów. A tutaj, jak widzicie, e, przeciwnicy nie mają szans. Nie wiem, czy upgrade'owali bronie swoje, e, czy poszli po prostu w zbroję, bo pamiętajcie, że jeżeli upgrade'ujecie broń... Tutaj fajna akcja, patrzcie. A nie, to nie ta była akcja, sorry. <laughs> Inna będzie jeszcze. Bo myślałem, że tutaj zabiję tych dwóch. Inna będzie, później będzie taka jeszcze fajna akcja, gdzie dwóch e, zabiję. Ale mówię, jeżeli inwestujcie w broń, nie inwestujcie w tą, w zbroję. Dopiero później, jeżeli e, zrobicie broń na te dwa, na level dwa, e, bo to jest aktualnie lepiej. Lepiej stracić, lepiej upgrade'ować broń i stracić zbroję później. Nie mieć części na ponownie kupienie drugiej zbroi. Ale o tą akcję mi chodziło, patrzcie teraz. Tutaj się troszeczkę z przeciwnikiem bawiłem. Aktualnie jest remis, bo nikt nie zaczął jeszcze obrabowywać banku, czyli sejfa, ale zobaczcie tą akcję. Zaraz tutaj po... <laughs> tutaj błąd przeciwnika. No i chyba dwóch będzie, tak? Lub jeden, a drugi zwiał. Hmm. Była idealna sytuacja dla przeciwnika, ale niestety nie wykorzystał tego i dwóch chyba nawet padło. I tutaj egzekucja. My już obrabiamy bank, a więc wydaje mi się, że jeszcze na dodatek ja tutaj dwóch zabiłem, a pamiętajcie, że tutaj są, jest czas respa, czyli około piętnaście, piętnaście sekund. A tak naprawdę to nie wiem, od czego to zależy i nigdy chyba się nie dowiem, ale chyba też to wygramy. Tak, wygraliśmy. E, dwa tysiące części, pierwsze miejsce, cztery tysiące, e, wszystkie zapasy. W następnym odcinku się widzimy, mam nadzieję. Na razie. W wodzie i C S A. A więc rozrywka bardzo jest podobna do właśnie do tych trybów w tych grach. Tutaj się już odrodziłem, to jest runda druga. Jak widzicie, są cztery kropeczki e, pod tymi postaciami niebieskimi i czerwonymi i trzeba po prostu wygrać.